Dzisiaj jest... Patryś, który dzisiaj jest? Dobra, 12 styczeń 2022 rok. Patrzcie, tam słoneczko się chowa, a tu księżyc mamy. W tym samym czasie. Magia, prawda? Przyszłam sobie nad ocean wypić kawkę. A tam surferzy pływają w oddali. Nie wiem, że mi nie zimno w ogóle jest. A tu mój Patryś rzuca kamieniami. Chce chyba ryby pozabijać. Patrzcie, jakie świetne domki. Kocham to miejsce, kocham. Ocean jest przepiękny. Słoneczko się schowało. Ale za to księżyc wychodzi. Będziemy robić rytuały. No.
Jeden z takich domów. Wysłałem przy oceanie.
Ja właśnie o takim domu myślałam. Powiem ci szczerze, ale zajebiście. Kurde. Patryś, powiem ci, że cudo. Surfuję, idę gonić mojego Patryka. O kurde, zejdę stąd. <laughs> Kurde, jakie te kamienie. Jakie te kamienie wielkie. Ale te kamienie są naprawdę mega. Po co ja w ogóle kupuję w sklepie kamienie, jak ja mogłam stąd przyjść wziąć? A ja takie pieniądze płacę, Patryk. Ale jazda, pięknie. Pięknie, zachód słońca. Patrzcie na te kamienie. Kurczę, przepraszam, <laughs> kamera mi spadła. Ten kamień jaki. Jaki świetny, ale fajne. Cześć, piesek. Nie mówi po polsku. Pomachaj, Patryś. <laughs> A kurde, w błoto wlazłem. Przyszliśmy na kawkę przy zachodzie słońca. Kaweczka, kaweczka. Tam surfują sobie surferzy. Przepięknie. Teraz chyba jest, wiesz co, Patryś? Mi się wydaje, że jest przypływ. Tak wygląda. O, piorun jaśnisty.